Dzieciaki, mam pytanie. Chcecie wracać do domu? Nie. Wracamy? Nie chcą wracać. Tak, nam tutaj dobrze, ale powoli będziemy się zbierać. Taki był plan, że na tyle dni przyjeżdżamy. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda nasz domek w środku. Nie chciałam pokazywać od razu, e, z uwagi na to, żeby nie mieć tutaj gości, żeby ktoś nie wpadł na pomysł, żeby nas odwiedzić. No ale dzisiaj już powoli zaczynamy się pakować, e, więc mogę Was oprowadzić po środku. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, no tutaj to jest nowy domek, on dopiero od lipca jest e, wypożyczany i trzeba napisać do pani właścicielki na Instagramie, bądź po prostu do niej zadzwonić. Ja właśnie dzwoniłam i wtedy dostałam wszystkie szczegółowe informacje, kiedy jest wolny termin, jak wygląda z płatnościami i tak dalej. Dostaję dużo wiadomości, zapytań, gdzie się zatrzymaliśmy. Pokażę Wam nasz apartament. To jest taki dół domu, cały dom bym powiedziała. Patrzcie, jak tutaj jest pięknie. Pięknie, ale praktycznie. Mamy tutaj duży stół, ale też taką strefę wypoczynkową z kanapami. Jest kuchnia, można sobie tutaj normalnie coś ugotować. Piekarnik, płyta, wszystko, czego potrzeba. Piękne wyjście do y, ogrodu. Ogród Wam zaraz osobno nagram, jest bajeczny. I oprócz tego są tu jeszcze sypialnie i łazienka. Łazienka wygląda tak. Śliczna jest. I tutaj jest y, sypialnia. I kolejna.